Wrocław, Park Szczytnicki, 1 października 2022, godzina około 17. Zaczęło troszeczkę kropić i obok alejki, naprzeciwko sadzawki z wysepką, obok zabytkowego, lekko podniszczonego domku, znajduje się pomnik Schillera. Pomnik wzniesiony w okresie przedwojennym. Pamiętam pomnik Schillera i Goethego bodajże w Weimarze, dwóch wielkich gigantów niemieckich. Tutaj znajduje się tablica. Tablica w języku niemieckim, po niemiecku, Diese Denkmal, Denkmal, pomnik i tak dalej. A obok tablica. Pomnik ten wzniesiono 9 maja 1905 roku przez Wrocławskie Towarzystwo imienia Schillera, zniszczony wskutek II wojny światowej, odbudowany staraniem prace konserwatorskie i tak dalej. Wszyscy ludzie będą braćmi. Schiller 1753-1805, a więc w stulecie śmierci wzniesiono ten pomnik we Wrocławiu, w dawnym Breslau. Odnowiony, zadbany, ukwiecony. Znajduje się w Parku Szczytnickim w pobliżu Hali Stulecia we Wrocławiu. Dziękuję za uwagę.